She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him.
Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku na kanale Dolny Śląsk Przejazdem. Znajduję się w miejscowości Moja Wola. Będąc służbowo w mieście Międzybórz, postanowiłem odwiedzić i zobaczyć wyjątkowy obiekt, do którego miałem niecałe 16 km. Kompletnie nieświadomy, że znajduje się w województwie wielkopolskim. Ale myślę, to nic, skoro już się tu znalazłem, to opowiem Wam coś o tym miejscu i obiekcie. Moja Wola to osada położona na skraju wsi Sośnie w południowej części województwa wielkopolskiego w powiecie ostrowskim. Jest otoczona lasem, leży nad rzeką Młyńska Woda. Została założona w 1852 roku. To właśnie ten moment, kiedy wjechałem tutaj i zobaczyłem ten pałac, który jest obity plastrami kory, byłem naprawdę mega zaskoczony. Ten piękny pałac należy do unikatowych nie tylko w skali kraju. Jest to pałac myśliwski z połowy XIX wieku o konstrukcji szkieletowej, którego ściany oszalowano i obito płatami z kory dębu korkowego. Kora została sprowadzona aż z Portugalii. Podobne rozwiązanie stosowano niezwykle rzadko, dlatego świadczy ono o wartości samego obiektu i jego walorach. Jak widzicie, tutaj ukazuje nam się wieża. Wieża została dobudowana w roku 1902, 1903 i już jest właśnie bez tej kory, jest po prostu murowana. Historia pałacu jest dość rozległa. Między innymi znajdowało się tutaj technikum leśnictwa imienia Bolesława Bieruta. Obecny stan pałacu, jak sami widzicie, nie jest najlepszy. Tutaj właśnie widać dokładnie tą konstrukcję i brakującą korę, która była właśnie przybijana do niej. Wszystkie okna i wejścia są zabite płytami, deskami. Nie ma możliwości wejścia do wewnątrz.
Tutaj mamy kolejny taras. Nieźle to wygląda. Po prawej stronie znajduje się drugi budynek. Myślę, że to był na pewno jakiś budynek gospodarczy dla służby i podobnie jak pałac jest obity właśnie tymi plastrami kory. Przed każdym wejściem do pałacu właśnie widnieją takie tabliczki: teren prywatny, zakaz wstępu. To właśnie ten budynek. Mieszkają w nim rodziny. Myślę, że jest to teraz po prostu budynek taki mieszkalny, bo widziałem tutaj sporo dzieci, dorosłych wracających z pracy. W tym odcinku to wszystko. Ja wracam na naszą dolnośląską ziemię i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.